Rozmaryn to temat dzisiejszego odcinka. Wspaniała roślina, która w naturze rośnie między innymi w rejonie Morza Śródziemnego i którą możemy także uprawiać w naszych ogrodach i w naszych domach jako roślinę doniczkową. Zapraszam! Rozmaryn lekarski to krzew, który w swoim naturalnym środowisku występowania potrafi dorastać do 1,5 metra. Systematycznie przycinany, ma zwarty pokrój, tylko po coraz starszych, zdrewniałych pędach przy ziemi widać, że nie jest to młoda roślina. Często spotkać ją można także w płożących czy też przewieszających się nasadzeniach, ponieważ nie straszne jej chwilowe niedobory wody, na przykład w nasadzeniach na murkach. Przechadzając się po chorwackich górach lub włoskich ulicach, często spotykamy rozmaryn rosnący jako roślina okrywowa. Jeżeli delikatnie ją dotkniemy lub chociaż muśniemy, od razu poczujemy jej charakterystyczny, cudowny zapach. I właśnie z uwagi na ten zapach i aromat liści używamy tej rośliny także u nas jako przyprawy. Doskonale nadaje się do mięs, zwłaszcza wołowiny, ryb, do grillowanych potraw czy ziołowego masła z rozmarynem. A to tylko kilka przykładów. W przepisach kucharskich znajdziemy znacznie więcej zastosowań tego zioła. I jak sama jego nazwa wskazuje, rozmaryn lekarski może być też wykorzystywany jako ziołowe lekarstwo. Uważa się, że herbata z rozmarynu pomaga na brak apetytu, wzdęcia, bóle brzucha, między innymi bóle wątroby, a także na skurcze i bóle reumatyczne, ale nie zaleca się jego stosowania kobietom w ciąży. Podobno dodanie suszonego rozmarynu do kąpieli poprawia krążenie i ukrwienie. I dodatkowo jest to roślina niezwykle dekoracyjna. Pędy ma wzniesione lub lekko przewieszające się, z wąskimi liśćmi, ciemnozielonymi do góry i szarozielonymi od dołu. Szczególnie pięknie prezentuje się, gdy zakwitnie, wieloma drobnymi, błękitnymi kwiatami. Podobnie jak liście, są one jadalne. Jeżeli więc uda nam się w naszych warunkach klimatycznych przezimować rozmaryn, będziemy je mogli podziwiać i zbierać, zazwyczaj na przełomie kwietnia i maja. Możemy nimi dekorować potrawy lub dodawać do przygotowywanych dań. Rozmaryn bardzo łatwo można rozmnożyć i to zarówno w jego naturalnym śródziemnomorskim klimacie, jak i w naszych domach lub ogrodach. Możemy to zrobić przez wysiew nasion wczesną wiosną, w marcu czy kwietniu lub poprzez sadzonki wierzchołkowe. W tym celu najczęściej późną wiosną lub latem odcina się wybrane pędy o długości około 10 cm. Usuwamy potem z pobranych fragmentów rośliny dolne liście, po czym umieszczamy je bezpośrednio w podłożu, które powinno być przepuszczalne i wilgotne. Może być na przykład z domieszką piasku. Proces ukorzeniania trwa zazwyczaj około 6 tygodni. W naszych warunkach klimatycznych rozmaryn możemy uprawiać w doniczce przez cały rok. Wiosną wystawiamy go do ogrodu lub na balkon, a na czas zimy chowamy go w jasnym, ale chłodnym miejscu. Najlepiej takim, gdzie ta roślina nie będzie narażona na silne przymrozki.
Jeżeli przezimujemy swój rozmaryn, możemy liczyć na to, że z każdym rokiem będzie coraz większy i piękniejszy. Niektórzy w maju, gdy minie już ryzyko nocnych przymrozków, sadzą tę roślinę w gruncie, w zielniku lub na wybranej grządce i wykopują ją potem przed nadejściem mrozów. Jeżeli uprawiamy rozmaryn w donicy, warto go każdej wiosny przesadzić do większego pojemnika. Możemy do tego użyć podłoża do ziół. Sprawdzi się też podłoże uniwersalne, ale na przykład z domieszką piasku, perlitu lub innego dodatku poprawiającego przepuszczalność, ponieważ rozmaryn, tak jak większość ziół, nie lubi przelewania. Lepiej jest go przesuszyć niż zalać. Czasami nawet w naszym klimacie zima okazuje się na tyle łagodna, że rozmaryn daje radę przetrwać ją nawet w naszych ogrodach lub na naszych balkonach, zwłaszcza jeżeli posadzimy go lub postawimy donicę, w której rośnie, w zacisznym, słonecznym i osłoniętym miejscu. Jest on bowiem w stanie wytrzymać niewielkie i krótkotrwałe przymrozki, ale jeżeli temperatura spadnie poniżej minus 15, minus 20 stopni Celsjusza, nie mamy co liczyć na to, że rozmaryn przeżyje. Rozmaryn może samodzielnie rosnąć w donicy, ale równie dobrze prezentuje się w zestawieniu z innymi roślinami. Mogą być to rośliny kwitnące lub rośliny o ozdobnych liściach. Może stanowić ciemnozielone tło lub tak jak tu najwyższy pionowy element całej kompozycji. A dodatkowym atutem jest to, że aromatyczne liście rozmarynu mamy cały czas pod ręką. Roślina ta nie potrzebuje wielu składników pokarmowych. Co jakiś czas, latem, w trakcie wegetacji możemy nawieść ją, na przykład nawozem rozpuszczalnym do ziół. W czasie upałów pamiętajmy o jej podlewaniu, zwłaszcza jeżeli rośnie w niewielkim pojemniku. Krótkie przesuszenie nie powinno jej bardzo zaszkodzić, ale może stracić nieco liści, a tym samym straci nieco na uroku. Pamiętajmy, że rozmaryn kocha słońce. W końcu pochodzi ze słonecznego klimatu śródziemnomorskiego. Nawet palące, południowe promienie słoneczne nic mu nie szkodzą. Podobno starożytni Rzymianie nazywali rozmaryn kwiatem morza, ponieważ wyczuwali jego zapach zbliżając się do lądu. Jest to też jedna z najstarszych roślin uprawianych doniczkowo w naszym klimacie i nadal cieszy się niesłabnącą popularnością. I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale Ogród na co dzień.